Witam w kolejnym filmiku. To jest ta paleta, o której wspominałam, że właśnie nabyłam i na nią czekam. Liczę, że właśnie będzie ogromnie inspirować do właśnie przeróżnych połączeń, takich mniej może nawet typowych. Jeżeli chodzi właśnie o kolorystykę tej palety, tutaj można znaleźć dużo takich kolorów, które nie są aż takie typowe w innych paletach. Myślę, że takie niektóre na przykład tutaj te zieloności, taki dosyć żółty, chociaż tutaj on jest tak naprawdę bardziej żółto-pomarańczowy niż tutaj na nagraniu. Mogłam może jakiś filtr poszukać, który może jeszcze jednak lepiej odda te kolory. Są jeszcze bardziej intensywne i głębokie. I tutaj jest dużo takich kolorów naprawdę fajnych, jesiennych, jakieś takie właśnie zgaszone róże. Na razie ciężko mi jeszcze się na temat tej palety wypowiedzieć, bo dosłownie przed chwilą ją otworzyłam. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, ona jest ogromnie duża i ciężka. To jest w ogóle nie, <laughs> to nie jest paleta na wyjazdy, no niestety. Natomiast no jest bardzo różnorodna, jest bardzo kolorowa. Na razie, czy któryś jakoś cień mi się szczególnie spodoba, może spauzuję, przyjrzę się dokładniej i ocenię, który na przykład bardzo, ale to bardzo wpadł mi w oko. Po krótkim przyjrzeniu się tym cieniom, takim naprawdę dosłownie, nie wiem, dziesięcio-piętnastosekundowym, muszę przyznać, że jeżeli chodzi o górny rząd, chociaż ten kolor tak nie wygląda, on jest taki bardziej jak żółtko jajka, bym powiedziała. Bardzo mi się podoba i myślę, że może być ciekawy w różnych połączeniach. Podoba mi się ten cień, który się nazywa Reckless. On jest taki, on jest jeszcze głębszy i taki właśnie brązowawo, bym powiedziała, bordo, ciemnoburgundowy. Ten granat obok jest jeszcze głębszy, ciemniejszy. Granat, bardzo ciekawy kolor. Tak naprawdę ja jak w ogóle lubię granat w makijażu, ale jak poszukiwałam po różnych paletach, to wcale nie było mi tak prosto znaleźć jakiś granat. Tutaj co jeszcze szczególnie, na przykład bardzo fajny taki fiolet, on tu wygląda tak bardziej różowo, ten Persuasion jest taki fioletowawy, chyba bardziej fioletowawy niż na tym nagraniu. Obok jest Peppermint, który tu wygląda tak bardziej błękitny, on jest taki bardziej, bym powiedziała, miętowy. Bardzo mi się podoba ten kolor. Co tu jeszcze mi się podoba? Bardzo ładny jest ten taki brudnawy róż Make Up. Momencik. Podoba mi się ten cień Foolish. On jest taki, bym powiedziała, na żywo. Tu jest bardziej bledszy w nagraniu, bardziej pastelowy, on jest bardziej intensywny. I on jest dla mnie takim, on nie jest łososiowy, on jest bardziej ciepły, bardziej taki, bym powiedziała, morelowo-brzoskwiniowy. Są również w tej palecie takie odcienie neonowe. Te zieleń czy ten pomarańcz, chociaż one aż tak neonowo nie wyglądają jak w rzeczywistości. Podoba mi się Orchid, taki pastelowy fiolet. Nuke, taka piękna, trochę morska, matowa, głęboka zieleń.
Ten taki karmelowo-kasztanowy Slow Burn, on tu wygląda tak bardziej pomarańczowo. I on ma w sobie jakąś taką ciepły klimat, ale on jest taki bardziej, bym powiedziałam, kasztanowy niż taki właśnie tofi pomarańczowy jak na nagraniu. Nie wiem, muszę coś pokombinować i kolejne nagranie z tym filmem jednak może z jakimś filtrem. Ale wiem, że te kolory w ogóle są jakoś w internecie zniekształcane, bo właśnie ten Slow Burn widziałam też tak właśnie bardziej pomarańczowy jak na moim nagraniu. Mm, tak. Nie wiem, co dzisiaj użyję. Mam na sobie jeansową spódniczkę w takim dosyć jaśniejszym jeansie oraz bluzkę mam w takim kolorze, że te dwa, Showboat i Nuke by mogły pasować. Może coś takiego się pokuszę, nie wiem. Granat by mi się chciało użyć. Nie wiem, pomyślę. Jak coś stworzę ciekawego, to, to się odezwę. W ogóle jest to paleta, na którą bardzo czekałam. Nie mogłam się doczekać, aż przyjdzie, otworzę i zrobię pierwszy makijaż. Wiedziałam, że to jest wielokolorowa paleta i że będzie po prostu fajnie inspirować pod takim kątem, że ja mam bardzo dużo różnych palet, różnych cieni, różnych kolorów, różnych wykończeń i tak dalej, ale one są po różnych paletach. Tutaj otwieram jedną paletę i mam tyle różnych kolorów, że od razu widząc ją, patrząc na jedną paletę, już mogę sobie myśleć, które sobie kolory połączyć. Już mi się łączy fajnie ten Slow Burn z Mood, czyli taki kasztanowe klimaty z granatem. Myślę, że może być bardzo ładnie na jesień. Również ten Reckless i Mood, czyli takie granaty i takie burgundo, mm, śliwko, brązy. Zaraz pomyślę, cóż by tu wyczarować. O, teraz tak patrzę, fajnie mi się wizualnie łączy ten make-up. Może właśnie z tym White Foat. Jestem średnio anglojęzyczny, także wybaczcie przekręcanie nazw. Albo właśnie z tym Showboat. Generalnie tak patrzę pod kątem mojego dzisiejszego ubrania. Fajnie też będą wyglądały te takie orchid make-up, czyli takie pastelowe róże, pastelowe fiolety. Myślę, że tutaj też będą dane właśnie pastelowości. Paleta ma głównie maty, a mi ostatnio wzięło na maty, stąd też właśnie bardzo wyczekiwałam tej palety. Ja tak mam, to na błyszczące typu turbopigmenty, to potem je przechodzi na maty. Oczywiście tutaj są też trzy rozświetlacze w tej palecie. Ja nie zamawiałam palety pod kątem rozświetlaczy, nie zamawiałam też pod kątem błyszczących form w tej palecie, głównie pod kątem różnorodności i ponoć zjawiskowych matów. Zobaczymy. Paleta według, według mnie się opłaca. To jest trzy, sześć, siedem, osiem, czterdzieści, czterdzieści cieni plus trzy rozświetlacze. Za można kupić, nie wiem, ja kupiłam dokładnie chyba sto dziewięćdziesiąt cztery niecałe. Wysyłka była gratis, bo przekroczyłam kwotę dwieście złotych. Ja kupowałam, nie wiem, muszę sprawdzić, nazwę będzie w opisie, bo tam na przykład, yy, nie wiem,